Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, nie znam jeszcze wyników wyborów, ale nie ma to dla mnie żadnego znaczenia jako komentarz taki, żeby się nie narazić na zakłócanie ciszy wyborczej, ale myślę, że to już ten moje wystąpienie będziecie Państwo mogli zobaczyć i wysłuchać już po zakończeniu ciszy wyborczej. Ale za komentarz to jest taka anegdota. Jedni mówią, że to działo się w czasach starożytnej Grecji, inni, że, że to w czasach późniejszych i jedni mówią, że to bohaterem tej anegdoty jest staro, jeden ze starożytnych greckich filozofów, inni, że pewien żydowski rabin. Otóż czy to do tego filozofa, czy do tego rabina przychodzi młody człowiek i pyta: mistrzu, Rebe, czy mam się żenić? Na to mistrz czy rabin odpowiedział tak: cokolwiek zrobisz, będziesz żałował. I tak jest, proszę Państwa, z tymi wyborami. Cokolwiek zrobiliśmy, będziemy żałować. Ja nie miałem w tych wyborach swojego faworyta, ale proszę Państwa, mam świadomość swojej porażki. Dlaczego? No bo uważam, że te wybory były z jednego podstawowego względu bardzo ważne. One niewiele zmieniają w takiej wewnętrznej sytuacji Polski typu no, gospodarka, finanse państwa, to co również dla mnie ważne, kwestia sytuacji samorządów. W takich sprawach te wybory zmieniają niewiele. Te wybory zmieniają w jednym zasadniczym punkcie, dla mnie bardzo istotnym, zmieniają wiele. Proszę Państwa, te wybory potwierdzają rozpad Polaków jako wspólnoty narodowej. Oczywiście procesy powstawania narodów, jak ich, roz, jak ich rozpadu, to nie są sprawy, które dzieją się z dnia na dzień. To nie są sprawy, które zależą od jakiegoś jednego konkretnego wydarzenia. To są procesy rozkładające się na dziesiątki lat albo i więcej, ale te procesy trwają. I takie wydarzenia, na przykład jak dzisiejsze wybory, to są takie, punk- takie punkty milowe, takie, takie miejsca, które pokazują, że jakiś proces dotarł do pewnego etapu, do pewnego, do, do pewnego miejsca. Jakiś proces swoją, swoją, no, ten przebieg, który trwa już od, od, od wielu lat, zakończył właśnie w tym etapie, rozpocznie się prawdopodobnie coś nowego. I tak jest z tymi wyborami. Te wybory pokazały, że kultura polityczna w Polsce, jeżeli kiedykolwiek istniała, to sięgnęła dna, a nawet to dno przebiła. Skala ataków, skala nienawiści, skala zohydzania rywali, przeciwników, no, no, no była tragiczna. Była tragiczna. Trudno to z czymkolwiek w naszej historii porównać. Może jakoś tak, nie wiem, czy te, w tej chwili nie przestrzelę, ale może z zamachem majowym, który był takim też dramatycznym, dramatycznym etapem w historii Polski, ale ten zamach nawet majowy nie był, nie sięgnął tak głęboko podziałów wśród Polaków jako wspólnoty narodowej. Bo zamach majowy, proszę Państwa, no, bardzo pogłębił podziały polityczne, ale on, proszę Państwa, nie sięgał kultury polskiej, on nie sięgał obyczajów polskich, on nie sięgał tego, co możemy nazwać polskim etosem. Ten zamach majowy nie spowodował tutaj jakichś głębokich podziałów. Natomiast te wybory prezydenckie unaoczniły nam, że tutaj głównie są tego typu podziały. Podziały na tle, na tle kulturowym, a nawet cywilizacyjnym. Tego jeszcze w historii Polski nie mieliśmy, żeby wspólnota narodowa, naród polski rozpadał się pod względem cywilizacyjnym. Bo tak to trzeba powiedzieć. Te procesy cały czas trwają, jak powiedziałem, ale to widać bardzo wyraźnie, że te wybory do tego doprowadziły. Proszę Państwa, nie wiem, przypominacie się, przypominacie sobie Państwo, że czwartego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, czy tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, już nie pamiętam, ale chodzi mi o tą wypowiedź pani, słynną wypowiedź pani Joanny Szczepkowskiej po tych wyborach czwartego czerwca, że oto w, w dniu dzisiejszym skończył się w Polsce komunizm. No, pani Szczepkowska się co do tego dość głęboko myliła. W Polsce coś się na pewno wtedy skończyło, ale tak naprawdę jakby była kontynuacja pewnych procesów politycznych przede wszystkim, z którą i dzisiaj, można tak powiedzieć, mamy do czynienia z pewną kontynuacją tychże procesów politycznych, bo wtedy, powiedzmy sobie tak, takie postacie jak Adam Michnik i Aleksander Kwaśniewski były czwartego czerwca po jednej stronie, mimo tego, że Byli niby w różnych obozach politycznych. I dzisiaj mamy, zauważcie Państwo to samo, że Donald Tusk i Aleksander Kwaśniewski są po jednej stronie tych podziałów politycznych, ale sięgających znacznie głębiej, bo jak powiedziałem, sięgających już prawie tych podziałów takich, no, no już nie może być bardziej fundamentalnego podziału niż ten cywilizacyjny, kiedy strony różnią się do fundamentalnych, takich absolutnie pryncypialnych wartości. I my mamy w Polsce niestety z tym do czynienia, co te wybory pokazały. Pokazały to niestety w najgorszej z możliwych form. Form, które no, mogą budzić tylko obrzydzenie. Czy spodziewalibyście się Państwo na przykład no, mojego skądinąd lubionego artysty, jakim jest lider zespołu Pod Budą Andrzej Sikorowski, który mówi, że nie można głosować na gangstera? To tyle samo, co by powiedział, że nie można głosować na bandytę. No, różnie można mówić o kandydacie PiSu na prezydenta, ale nikt mu póki co tego, że jest bandytą, nie udowodnił. Można mieć różne zastrzeżenia co do drogi życiowej kandydata PiSu, ale nikt mu takiego zarzutu oficjalnie nie postawił, a tutaj osoba wydawałaby się, wydawałoby się no, z tego takiego świecznika polskiej elity używa takiego określenia, nie mając ku temu autentycznie podstaw. I to na tym przykładzie można już zobaczyć, jak daleko zaszły te podziały, jak, jak daleko rozpada się nasz naród. Nie wiem, czy mówię te słowa w niedzielę, nie wiem, czy jeżeli jutro wyjdę na ulicę, to z moimi znajomymi będę się mógł normalnie przywitać, czy będziemy jeszcze jakąś wspólnotą, czy będzie nas coś łączyć, czy też, no, mam nadzieję, że przynajmniej kulturalnie potrafimy się różnić, ale czy już będziemy mieć jakiekolwiek wspólne wartości, no to, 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 to jest takie pytanie otwarte. Nie wiem jak Państwo, czy Państwo jak jutro wyjdziecie, spotkacie się ze swoimi znajomymi, może nawet przyjaciółmi, z którymi różnicie się politycznie, czy będziecie jeszcze wtedy mogli mówić, że coś was bardziej łączy poza jakimiś tam kontaktami towarzyskimi, które są normalne, przyjęte wśród ludzi, którzy, którzy no, cywilizacyjnie też się mogą bardzo, bardzo różnić. Tutaj, proszę Państwa, my dochodzimy do, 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 do czegoś, do czegoś takiego, czego, jak mówię, w historii Polski nigdy nie było.
I co dalej? Co dalej? Proszę Państwa, ja się obawiam, że te podziały niestety będą się tylko pogłębiać. Że te podziały będą się pogłębiać. Osobiście nie widzę sposobu, jak to posklejać, bo mm, będę przeciwny temu państwu w sposób, no, na tyle, na ile potrafię. Nie chcę tu używać za, za zbyt strzelistych określeń, ale nigdy nie, nie zgodzę się na to, żeby żyć w państwie, w którym obowiązuje coś takiego jak ustawa o mowie nienawiści. Nigdy nie zgodzę się na to, choć nie mam dzieci, ale nigdy nie zgodzę się na to, żeby w polskim systemie oświaty była dopuszczalna deprawacja polskich dzieci na poziomie L G B T. Nigdy nie zgodzę się również na to, żeby no, w systemie państwa polskiego można było legalizować kradzież, żeby można było legalizować złodziejstwo i gwarantować sobie z tego tytułu bezkarność. A my idziemy gdzieś w tym kierunku. Nigdy nie zgodzę się na to, żeby państwo polskie stało się jakimś, nie wiem, landem, stanem, czegokolwiek. Za, istota dla mnie, istota państwa polskiego to jest niepodległe państwo polskie. Wiadomo, że Polska nie jest jakimś specjalnie silnym krajem, nie mamy specjalnie ani po-, potencjału militarnego, gospodarczego i demograficznego, żeby w dzisiejszym świecie wybić się na pełną niepodległość, ale jednak, jednak w tych najważniejszych sprawach powinna Polska zachowywać swoją niepodległość, a my tymczasem, jeżeli chodzi o ten spór polityczny między tymi największymi ugrupowaniami, zmierzamy do tego, żeby tę niepodległość, której i tak już nie mamy, żeby jeszcze ją, te, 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 te resztki, które zostały, żeby je tracić. Nigdy nie zgodzę się na to, żeby państwo polskie podlegało interesom Ukrainy, bo nie uważam, że interesy Polski są tożsame z interesami Ukrainy, a my zmierzamy, zmierzamy ku temu i tutaj specjalnie różnicy nie ma, niestety specjalnie różnicy nie ma między tymi głównymi ugrupowaniami, które mają dzisiaj swoich kandydatów w wyborach prezydenckich, mimo tego, że jeden z tych kandydatów tak faryzejsko zagościł w Domostawie. To tutaj, tutaj to się nie zmieniło, to się nie zmieniło.
Słudzy narodu ukraińskiego są w, w tych dwóch obozach i oni prędzej będą bronić interesów Ukrainy niż żywotnych interesów narodowych polskich. Proszę Państwa, to są takie smutne stwierdzenia, smutne konstatacje, ale zobaczycie Państwo, że wchodzimy w okres tego, co można nazwać smutą. Ja nie znam jeszcze wyników wyborczych, powtarzam to, ale spodziewam się, że ten, kto wygrał, wygrał bardzo niedużą różnicą. I to będzie powód do kwestionowania wyniku wyborów i tu się zacznie to, co można nazwać polską smutą. My już mamy ogromny problem i ogromne zamieszanie z systemem sądowniczym, z tym, jakie prawo w Polsce obowiązuje, do czego to prawo kogo zobowiązuje. Tutaj jest, już można mówić o pełnym chaosie. Ja mam, proszę Państwa, taką pewną sprawę. Oskarżył mnie tam ktoś o pomówienie, kiedy użyłem określenia banderowiec, nie, niekoniecznie w jego stronę, no ale te, te niuanse są nieistotne, ale mam, miałem taki proces o to, to związany z Grzegorzem Braunem i jego działalnością w Nisku w, w swego czasu, ale proszę Państwa, ta sprawa trafiła do sądu apelacyjnego w Rzeszowie i ani M, ani B. Tam się każdy boi dotknąć tej sprawy, bo jedni się boją, bo mogą być uznani za tych sędziów, których w tej chwili uprawnienia do orzekania się kwestionuje. Inni boją się tego z innego powodu i sprawa jest zawieszona. Nikt nie potrafi powiedzieć, kiedy ona stanie na wokandzie. To jest pełny paraliż. Dobrze, ja mogę jakoś żyć, to, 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 to mi jakoś tam specjalnie nie szkodzi, ale proszę sobie wyobrazić, co się dzieje ze sprawami ludzi, gdzie na przykład w grę wchodzą bardzo duże kwoty pieniędzy. I, i tu jest pełny paraliż w sądach. I proszę Państwa, to jest już przejaw tej smuty, a ona się będzie teraz pogłębiać. A ona się będzie teraz pogłębiać. Ja się realnie obawiam, że tutaj może dojść do jakichś no, zamieszek, wręcz zamieszek. Co prawda w Polsce żadnego potencjału na jakiś taki bunt społeczny typu protesty na skalę i ostrość taką, jak mieliśmy w latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku, tu się w Polsce nie zanosi. Tu, tutaj nie wiadomo, kto miałby niby to robić, ale, ale na to się nie zanosi, bo no, proszę Państwa, mówiąc tak pół żartem, pół serio, To, to nie spodziewam się starć wściekłych bab z parasolkami z jakimiś grupami kiboli. Pewnie, pewnie do tego w Polsce nie dojdzie, bo nie ma, jak mówię, nie ma do jakiegoś takiego bardzo ostrego sporu potencjału, ale to będzie paraliż instytucji państwa. Tutaj każdy będzie kwestionował prawo do rządzenia każdego, prawie na każdym, na każdym stopniu. Ta anarchia, która już dzisiaj w dużym stopniu paraliżuje szereg instytucji w państwie polskim, ona się będzie poszerzać. Ta polska smuta może mieć absolutnie tragiczny wymiar. Mamy za granicą wschodnią wojnę, mamy silne tendencje, żeby nas w tę wojnę wmieszać, a jak tutaj największe siły polityczne u nas wezmą się jeszcze ostrzej niż do tej pory za łeb, no to może być bardzo różnie, to może mieć wręcz wymiar tragiczny. I tego się, proszę Państwa, boję. Te wybory nie, wy, nie wyjaśnią niczego, te wybory niczego nie naprawią, te wybory nie dają nadziei na funkcjonowanie norm, norm, normalnego państwa. Te wybory, jak powiedziałem, zbliżają nas do etapu smuty. Gdybyśmy chcieli podsumować, no, w jakim stanie będzie polskie społeczeństwo pod względem no, sympatii politycznych, przekonań politycznych, to tutaj, proszę Państwa, również sprawy się komplikują, tu się niewiele wyjaśnia, bo powiedzmy sobie, mimo tego, że y, mamy w tych wyborach spodziewaną bardzo wysoką frekwencję, to proszę, proszę, proszę pamiętać, że największą partią polityczną w Polsce, w cudzysłowie, to, to są ludzie, którzy na wybory nie chodzą i to, co się dzieje pod względem politycznym w Polsce, mają daleko gdzieś. To, ci, to jest najliczniejsza partia polityczna. No a potem mamy tych między tam sześćdziesiąt parę procent całej, całej liczby osób uprawnionych do głosowania, czyli do brania udziału w tym najważniejszym akcie politycznym, jakim są wybory, no to mamy sześćdziesiąt procent, z których z tych sześćdziesięciu procent to znowu jakieś siedemdziesiąt, może nawet trochę więcej procent, to są zwolennicy dwóch największych opcji politycznych i to jest ten bliźniaczy duopol, te, te, te bliźniaki z duopolu, którzy przykuwają największą uwagę tych ludzi, którzy nie dystansują się do, od udziału w życiu politycznym.
I mamy gdzieś, no powiedzmy sobie, może w porywach dwadzieścia procent tych, którzy mają dość duopolu i którzy mają świadomość, że ten duopol jest jednym z naszych największych nieszczęść. Ja się do nich zaliczam. Nie jestem sympatykiem ani jednej, ani drugiej strony i nie szukam pośród nich mniejszego zła. Wiem jedno, że jeżeli chcemy tę sytuację zmienić, to wchodzenie w jakieś dyskusje, w jakieś tam próby zawiązywania aliansów, te wszystkie sny o potędze, no bo ktoś może zostać ministrem, ktoś może zostać premierem, a ktoś marzy o tym, żeby zostać prezesem dużej spółki Skarbu Państwa. I wtedy z tych wszystkich pryncypiów w imię realizmu politycznego, poczucia odpowiedzialności, tak, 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 się rezygnuje i wchodzi się w te konszachty, jest się wiązanym, jest się korumpowanym, jest się, staje się ofiarą różnych prowokacji politycznych, z których potem nie ma wyjścia. Ja, proszę Państwa, to już wszystko widziałem. Ja to już w pewnym stopniu przerabiałem. I dlatego wiem, że jeżeli ta grupa, ta grupa, która mówi nie duopolowi, jeżeli nie będzie twardo stała na tym stanowisku, jeżeli ten duopol się po prostu do, do ostatka nie skorumpuje, a myślę, że powoli, powoli do tego zmierza. Miejmy nadzieję, że będzie ten proces następował szybciej niż upadek państwa. No miejmy nadzieję. No to jeżeli się do tego nie doprowadzi, to żadnej nowej jakości w polskim życiu politycznym nie będzie. Zobaczcie Państwo, co się stało. Ja bardzo nad tym ubolewam, że szereg polityków, o których sądziłem, że mają tego świadomość, że trzeba z tym duopolem skończyć i dopóki z nim nie skończymy, to nic się tutaj dobrego nie stanie. Jednak no, uznało, że trzeba coś tam zrobić. Trzeba się opowiedzieć po którejś ze stron. Uważam, że to błąd. Kończę, proszę Państwa. No i powtórzmy jeszcze raz te trzy wnioski z tego mojego dzisiejszego wystąpienia. Po pierwsze, ta kampania wyborcza, prezydencka kampania wyborcza pokazała, że poziom życia politycznego, poziom kultury politycznej w Polsce przebił dno. I to bardzo mocno. Po drugie, proszę Państwa, no to mamy tę sytuację, że jeżeli nie będzie stanowczego takiego nastawienia, że koniec z duopolem i te, jak szacuję, około dwadzieścia procent aktywnych politycznie Polaków nie powie wprost, nie, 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 nie pryncypialnie nie powie, nie, dosyć, nie wchodzimy w żadne układy, w żadne tutaj jakieś spekulacje na temat koalicji, tworzenia rządów i tak dalej. To się jeszcze nigdy dobrze nie skończyło dla tych, którzy byli jakąś tam no, koalicjantem jednej czy drugiej strony, a, a wcześniej czy później stawali się przy, przystawkami, a które zostały wessane albo zostały porozbijane i, i wyrzucone. No i trzecia, proszę Państwa, konkluzja, chyba najsmutniejsza. I bardzo chciałbym się w, w tym mylić, ale, ale nie sądzę. To jest ta, że wchodzimy w okres smuty, która może mieć bardzo tragiczne konsekwencje dla Polski. I będziemy świadkami tej smuty, sądzę, już bardzo niedługo. Obym się mylił. Yy, przykro mi, że kończę takimi konkluzjami. Sam czuję się w tych wyborach przegrany, po prostu przegrany. No ale co robić? Trzeba być może ratować, co się da z tego, co jest polskim interesem narodowym, z tego, co jest tym polskim etosem. I będę, ja przynajmniej w swoim przypadku będę to robił wokół siebie. No, będę próbował robić to w samorządach, tam gdzie jestem radnym, gdzie, gdzie jeszcze mam jakąś swoją aktywność, gdzie mam jeszcze jakąś rozpoznawalność. Państwa też do tego namawiam. Nie pozostanie nam, obawiam się, zbyt wiele. Dziękuję Państwu za uwagę. Mimo wszystko tak negatywnego przesłania proszę o subskrybowanie, proszę o udostępnianie, no i proszę o wspomaganie Myśli Polskiej materialnie, bo cały czas powtarzam, jesteśmy jednym z niewielu ośrodków takiej niezależnej myśli politycznej stojącej na straży interesu polskiego interesu narodowego. I no, obawiam się, że mogą przyjść takie czasy, że będziemy musieli <laughs> działać na zasadzie konspiracji. Obym się mylił. Dziękuję i do zobaczenia w czwartek.